Proszę Państwa, zapraszamy na Łasztownię w imieniu Morskiego Centrum Nauki zobaczyć wystawę o historii dzielnicy Łasztowni. Dawna wyspa, będąca jakby struktura Szczecina, dzielnica Szczecina od średniowiecza, którą całkowicie zniszczyły naloty w drugiej wojnie światowej. Proszę zobaczyć, co z niej zostało, jak funkcjonowała wyspa i zapoznać się z jej historią na wystawie o Łasztowni. Co właściwie zostało z dawnej Łasztowni? Został nam kościół Świętej Trójcy, zniszczona została całkowicie zabudowa bulwarów, została jedynie jedna kamienica przy bulwarze Gdańskim, ulica Energetyków, która w tej chwili jedynie co zostało to urząd celny, całkowicie została zniszczona szkoła, ocalał częściowo cukrownia, która obecnie jest zakład Gryf, dawne spichlerze niestety nie przetrwały wojny oraz częściowo zespół dawnej rzeźni. Ocalał natomiast port wolnocłowy, bardzo ważna wizytówka miasta otworzona przez cesarza na przełomie wieków. Widzimy stare miasto, odbudowane całkowicie z ruin w dziewięćdziesiątym roku. Obecnie jest całkowicie nowa zabudowa. Wojna pozbawiła nas tej dzielnicy. Ocalała jedynie kamienica Lojców, spichlerz, ratusz i zamek oraz plac Orła Białego. Całkowicie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach została zniszczona Łasztownia. Ocalał zespół Starej Rzeźni, gdzie obecnie w tym miejscu znajduje się Morskie Centrum Nauki. Ciekawy jest ten wylot ulicy Energetyków w kierunku właśnie Starego Miasta. Lata trzydzieste, czyli teoretycznie funkcjonuje już dawny Zimmerplatz z budynkiem centrali rybnej, który musimy pamiętać, rozebrany kilka lat temu. Obecnie nie zachowały się żadne domy mieszkalne przy ulicy Energetyków. Dzięki tej wystawie można zrozumieć, jak wyglądało niegdyś życie na Łasztowni, jak wyglądała zabudowa i na ile to była dzielnica jakby zamieszkała, tak? Obecnie jest to jedynie dzielnica przemysłowa. Port wolnocłowy, bardzo ważna instytucja naszego miasta, rozbudowany w dwudziestym czwartym roku o całkowicie nowe spichlerze, bardzo nowoczesne jak na te czasy, stanowiące jakby serce handlowe Szczecina. Proszę Państwa, gospoda e, Zum Grünen Baum, dziewiętnastowieczna gospoda na rogu ulicy Celnej i ulicy Energetyków. Obecnie w tym miejscu znajduje się przychodnia portowa. Na tyle zmienił się jakby cały, cały obraz tej wyspy. Dawne domy powstały jeszcze na początku dziewiętnastego wieku z mieszkaniami e, w części strychowej dla żołnierzy, e, postawione na palach. Na palach z tego względu, że Łasztownia była wyspą grząską, więc trzeba było to naprawić. O, zaczęło się to już w wieku osiemnastym, w dziewiętnastym wieku zakończono palowanie, postawiono całkowicie nową zabudowę. Proszę Państwa, trzydziesty szósty rok, zdjęcie elewatora Ewa. Był to wówczas największy spichlerz Europy i Niemiec. Utracił to miano po kilku latach, kiedy zbudowano kolejny, większy. Natomiast do tej pory spichlerz istnieje, kilkanaście pięter. Teoretycznie jest możliwość jego zwiedzania, zobaczenia z góry widoku na cały Szczecin. Warto zobaczyć ten obiekt.
Wystawa liczy kilkadziesiąt przedwojennych widoków Łasztowni. To naprawdę kawałek dużej historii naszego miasta, który warto zobaczyć. Wystawa jest e, darmowa, dostępna dla wszystkich. Te kilkadziesiąt billboardów, mam nadzieję, przybliżą Wam historię dzielnicy Łasztowni. Także zapraszamy do obejrzenia wystawy Morskiego Centrum Nauki.